Egzamin maturalny z matematyki, poziom podstawowy, arkusz pokazowy. Zadania kolejne, pierwsza część jest zrobiona, jest na dole link w komentarzu dołączony do całej playlisty. Zadania od jedenastu do dwudziestu, czyli kolejna dziesiątka zadań, z tym, że tutaj numeracja będzie od dziesięć kropka dwa, ponieważ no, zadania są dzielone na części, dlatego tutaj nie jest od jedenastu do dwudziestu, tylko od dziewięć kropka dwa do siedemnastu. Zadanie dziesiąte, drugie pytanie do zadania dziesiątego. Narysowany jest wykres funkcji kwadratowej i mam w poleceniu jest wyznacz i zapisz w miejscu wykropkowanym poniżej zbiór wszystkich rozwiązań nierówności f od x mniejsze równe zero. Czyli szukam tych wartości, które są mniejsze lub równe od zera, czyli to jest ta część wykresu i ta mniejsze od zera, ale również lub równe, czyli łącznie z miejscami zerowymi, co oznacza w odpowiedzi, że x należy od minus nieskończoności do minus jeden. Ja oznaczam w ten sposób domknięty, ale też yy, można zaznaczać domknięty w ten sposób. Yy, w sumie od yy, trzech do nieskończoności, czyli w ten sposób, jeżeli zapisujemy przedział domknięty. Tak. I to jest zadanie yy, dziesięć dwa. Zadanie dziesięć trzy, nadal do ta sama treść, czyli jest to funkcja kwadratowa i narysowany wykres. Tym razem mam napisać wzór funkcji w postaci kanonicznej, czyli f od x równa się a x odjąć p do kwadratu i dodać q. I to jest postać kanoniczna. Co wiem z tej funkcji kwadratowej? Wiem, że ma miejsca zerowe minus jeden, czyli punkt o współrzędnych minus jeden, zero. Ma miejsce zerowe trzy, czyli punkt o współrzędnych trzy, zero. Ma wierzchołek podany, co jest ważne przy postaci kanonicznej. On ma współrzędne jeden i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i jeszcze mam punkt przecięcia z osią y, czyli punkt o współrzędnych zero i sześć. No i tak naprawdę to, że mam wierzchołek tej funkcji kwadratowej, to już mi dużo daje, bo mogę ją zapisać a x odjąć pierwsza współrzędna wierzchołka do kwadratu plus druga współrzędna wierzchołka. I potrzebuję tylko współczynnik a. A współczynnik a to jest jeden inny punkt niż wierzchołek, więc mam trzy punkty tak naprawdę, obojętnie który tutaj podstawię otrzymam z tego a? No, podstawiam punkt zero, sześć, czyli sześć równa się a, zero odjąć jeden do kwadratu plus osiem, czyli sześć równa się a razy jeden dodać osiem, yy, czyli przenoszę a na lewą stronę, to mam minus a, sześć przenoszę na drugą stronę, czyli mam osiem odjąć sześć, czyli dwa, a jest równe yy, minus oczywiście dwa, czyli postać kanoniczna f od x równa się minus dwa x odjąć jeden do kwadratu i dodać osiem. I to jest odpowiedź do zadania dziesięć trzy. Zadanie jedenaste. Funkcja liniowa określona wzorem ax plus b, gdzie a i b są pewnymi liczbami rzeczywistymi. Wykres funkcji przedstawiono obok na wykresie w kartezjańskim układzie współrzędnych i mam wybrać jedną z odpowiedzi A, B, C, D. Po pierwsze, funkcja jest rosnąca, wykres idzie w górę, co oznacza, że a musi być większe od zera. Dalej, punkt przecięcia z osią y ma współrzędne zero b, czyli z tego wynika, że b, ponieważ punkt przecięcia jest pod osią x, jest mniejsze od zera. A większe od zera i b mniejsze od zera. To jest odpowiedź B. Zadanie dwunaste. Firma przeprowadziła badania rynkowe dotyczące wpływu zmiany ceny z P swojego produktu na liczbę Q kupujących ten produkt. Z badań, ten produkt. Z badań wynika, że każdorazowe zwiększenie ceny o jedną jednostkę powoduje spadek liczby kupujących o trzy jednostki. Ponadto przy cenie równej pięć liczba kupujących jest równa dwanaście jednostek. Mamy stały wzrost. Każdorazowe zwiększenie ceny o jedną jednostkę powoduje spadek liczby kupujących o trzy jednostki. Czyli gdybym narysował to na układzie współrzędnych, a oczywiście tutaj nie wiem, nie patrzę jeszcze na to, że pięć jednostek, że, że przy cenie pięciu jednostek kupujących jest dwanaście, tylko tak, na jedną jednostkę, czyli na jeden argument trzy wartości w dół. Na jeden argument trzy wartości w dół. Na każdy jeden argument są trzy wartości w dół, co oznacza, że ten spadek jest stały. Jest to funkcja liniowa, czyli nie może to być A i C, gdzie mamy funkcje kwadratowe. I do tego na jedną jednostkę trzy argument, trzy, na jeden argument trzy wartości w dół oznacza, że ta funkcja jest malejąca i współczynnik tej funkcji, współczynnik kierunkowy tej prostej jest równy minus trzy. No i teraz tak, Zmiana P w zależności od Q. To znaczy, że Q jest równe A razy P plus małe b. No i teraz wiem, że P jest równe, że A jest równe minus trzy. No i żeby wyliczyć B, tak naprawdę to już wiem, że tutaj będę miał odpowiedź B, bo mam Q równa się, ale jeszcze sprawdzę, czy ta zależność tutaj mi pasuje. Przy cenie równej pięć, czyli minus trzy razy pięć, liczba jest równa dwanaście, czyli dwanaście plus, jeszcze raz, bo tu nie, nie za to podstawiłem, minus trzy razy pięć równa się dwanaście plus b, czyli b jest równe, minus trzy razy pięć to jest minus piętnaście, przeniesione na drugą stronę to jest dwadzieścia siedem, czyli Q jest równe minus trzy p dodać dwadzieścia siedem. Odpowiedź B. Zadanie trzynaste. Dużo treści. Czas półtrwania leku w organizmie to czas, po którym masa leku w organizmie zmniejsza się o połowę po przyjęciu jednorazowej dawki. Przyjmij, że po przyjęciu jednej dawki masa M leku w organizmie zmienia się w czasie zgodnie z zależnością wykładniczą. I tu mamy to M T równa się M zero razy jedna druga do potęgi T przez T. W przypadku przyjęcia kilkunastu dawek powyższa zależność pozwala obliczyć, ile leku pozostało w danym momencie w organizmie z każdej poprzednio przyjętej dawki. W ten sposób obliczone masy leku z przyjętych poprzednich dawek sumują się i dają informację o całkowitej aktualnej masie leku w organizmie. Pacjent otrzymuje co cztery dni o tej samej godzinie dawkę M zero równą sto, czyli M od T równa się sto razy jedna druga i czas półtrwania tego leku, czyli duże T jest równe cztery, czyli T przez cztery. I wykres zależności masy M leku L w organizmie tego pacjenta od czasu T liczonego momentu przyjęcia przez, przez pacjenta pierwszej dawki przedstawiono na rysunku. No i tutaj mam cztery odpowiedzi. Jeszcze raz to jest M T równa się sto, M od T równa się sto razy jedna druga T przez cztery.
No i tak, jeżeli pacjent, wykres zależności przedstawia, przedstawiony jest na rysunku. Pacjent przyjmuje dawkę sto. Czyli tak, na początku otrzymał dawkę sto, czyli mamy sto. Każdy z tych wykresów ma sto na początku. Po czterech dniach zostaje połowa tej, tej dawki, czyli tutaj czas będzie cztery, to mam sto razy jedna druga do cztery przez cztery, czyli sto razy jedna druga do pierwszej, czyli pięćdziesiąt. Co oczywiście tutaj ze wzoru liczę, ale to logicznie biorąc, jeżeli połowa zostaje ze stu, no to pięćdziesiąt. Czyli po czterech dniach będę miał pięćdziesiąt, ale yy, wykres zależności pacjenta od czasu T liczonego od momentu przyjęcia przez pierwszej dawki przedstawiono na rysunku. Pacjent przyjmuje dawkę co cztery dni, czyli po czterech dniach z tej dawki zostaje pięćdziesiąt, ale dostaje nową dawkę, czyli po czterech dniach muszę mieć wartość sto pięćdziesiąt. Na pewno to nie będzie ten wykres tutaj, ponieważ on jest rosnący, to by oznaczało, że tego leku cały czas w organizmie przybywa, a u niego ubywa, czyli będzie to malejące. Tutaj pasuje, tutaj też pasuje na razie, a tutaj tak, po czterech dniach dostaje nową dawkę, czyli w sumie mamy to, co mu zostało z pierwszej dawki, czyli pięćdziesiąt, plus dostaje nową dawkę, czyli czwartego dnia powinien mieć sto pięćdziesiąt. W pierwszym wykresie czwartego dnia ma sto pięćdziesiąt, w drugim wykresie czwartego dnia ma sto, czyli tak jakby tej pierwszej dawki w ogóle nie było. Została zanulowana po czterech dniach, z, z, znaczy organizm ją z, z, zużył, tak, zostało zero. No i zostały dwa wykresy. To jest funkcja wykładnicza, czyli wykresem nie może być linia prosta, czyli odpada też D. A zatem zostaje odpowiedź A. I zadanie trzynaste, teraz jest drugie pytanie. Oblicz masę leku w organizmie pacjenta, który przed przyjęciem jedenastej dawki tego leku, tuż przed przyjęciem jedenastej. Wynik podaj w zaokrągleniu do jednej dziesiątej miligrama. No i mam zapisać obliczenia. No i teraz tak. Przyjmuję dziesięć dawek. Pierwsza dawka To jest sto razy jedna druga przez cztery. I tak, pierwszą dawkę przyjmuję dzisiaj, następną po czterech dniach, drugą po ośmiu dniach, a dziesiątą po czterdziestu dniach, czyli tutaj będzie do czterdziestej, czyli mam sto razy jedna druga do dziesiątej. To jest pierwsza dawka, czyli tutaj ją zaznaczę jeden. Druga dawka, którą przyjmuję po czterech dniach, w organizmie będzie trzydzieści sześć dni, czyli jedna druga do trzydzieści sześć przez cztery to jest sto razy jedna druga do dziewiątej. Trzecia dawka, którą przyjmuję po ośmiu dniach, w organizmie będzie trzydzieści dwa dni, czyli trzydzieści dwa przez cztery to jest sto razy jedna druga do ósmej. No i yy, krótko przed przyjęciem jedenastej dawki, to znaczy, że jeszcze przyjął tutaj dziesiątą dawkę, no a dziesiąta dawka to jest jedna druga cztery przez cztery, czyli sto razy jedna druga do pierwszej. No i teraz te, te wszystkie dawki oczywiście cały czas w organizmie są, czyli muszę je ze sobą sumować, czyli mam sto jedna druga do dziesiątej plus sto jedna druga do dziewiątej plus sto jedna druga do pierwszej. Mogę wyłączyć sto przed nawias. W nawiasie zostanie jedna druga do dziesiątej plus jedna druga do dziewiątej plus i tak dalej jedna druga do pierwszej. Jest to ciąg geometryczny. Może go y, zmienię kolejność, czyli ten przyjmę jako pierwszy wyraz, ten będzie dziewiątym i ten będzie dziesiątym wyrazem. Wtedy mam tak, pierwszy wyraz, czyli jedna druga razy jeden minus q, to jest jedna druga, y, do n-tej, czyli do dziesiątej, przez jeden minus q. W mianowniku mam jedną drugą, tutaj też mam jedną drugą, czyli to mi się skraca i zostaje sto, jeden minus jeden przez dwa do dziesiątej to jest tysiąc dwadzieścia cztery, czyli to jest sto razy tysiąc dwadzieścia trzy tysiąc dwadzieścia cztery.
Czyli tysiąc i dwa zera, tysiąc dwadzieścia trzy i dwa zera, czyli sto dwa tysiące trzysta przez tysiąc dwadzieścia cztery. No i mam teraz to do podzielenia. To oczywiście wezmę kalkulator i podzielę. sto dwa tysiące trzysta podzielone przez tysiąc dwadzieścia cztery to jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć zero dwa trzy i cztery, ale mam podać z dokładnością do jednej dziesiątej, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć miligrama. Zadanie czternaste. Klient wpłacił do banku na lokatę dwuletnią. Przy, po każdym rocznym okresie oszczędzania bank dolicza odsetki w wysokości trzy procent od kwoty bieżącego kapitału. Po dwóch latach oszczędzania. No tutaj z tablic skorzystam. Mam wzór na procent składany, czyli kapitalizację odsetek, czyli kwota końcowa to jest kwota początkowa, czyli dwadzieścia tysięcy złotych. jeden plus P to jest oprocentowanie w skali rocznej, czyli trzy setne, do N to jest yy, okres lat na lokacie bankowej, czyli na dwa lata, to znaczy do drugiej, czyli dwadzieścia tysięcy jeden przecinek zero trzy do kwadratu. No to jest odpowiedź D. Zadanie piętnaste. Dany jest ciąg określony wzorem. Liczby dwa, minus jeden i minus cztery są trzema początkowymi wyrazami tego ciągu. No to w takim razie a jeden równa się minus trzy razy jeden dodać pięć, czyli minus trzy plus pięć i to jest dwa. Pasuje. Drugi wyraz minus trzy razy dwa plus pięć to jest minus sześć dodać pięć to jest minus jeden, też pasuje. I trzeci wyraz minus trzy razy trzy dodać pięć, minus dziewięć dodać pięć, czyli minus cztery. Pasuje, czyli jest to prawda. Jest to ciąg arytmetyczny o różnicy równej pięć. No tutaj, żeby dostać następny wyraz, muszę odjąć trzy, czyli te trzy wyrazy tworzą ciąg arytmetyczny o różnicy minus trzy, czyli na pewno nie jest to różnica równa pięć, czyli jest to fałsz.
Dany jest trójkąt A B C, w którym mam podane boki. No to tutaj, jeżeli mam podane boki, mam stwierdzić, wyznaczyć kosinus kąta i sprawdzić, czy on jest rozwartokątny, to do tego będzie potrzebne twierdzenie kosinusów. No to z tablic tak wygląda twierdzenie kosinusów. Jakiś trójkąt, ja nie wiem, czy on jest rozwartokątny, czy nie, więc to jest zupełnie dowolny trójkąt, nie można się sugerować tutaj rysunkiem. A B jest sześć, B C jest pięć i A C jest dziesięć i mam kąt A B C, czyli ten. No i twierdzenie kosinusów. Piszę wzór na bok leżący naprzeciw tego kąta, czyli dziesięć do kwadratu to jest pięć do kwadratu plus sześć do kwadratu, odjąć dwa razy pięć razy sześć i razy kosinus alfa. Czyli sto odjąć dwadzieścia pięć, odjąć trzydzieści sześć, to jest minus sześćdziesiąt kosinusów alfa, czyli sześćdziesiąt kosinusów alfa to jest, yy, no i teraz tutaj to by trzeba yy, odjąć, czyli to jest sto minus dwadzieścia pięć i minus trzydzieści sześć, to jest trzydzieści dziewięć, ale przeniesione na yy, sto minus dwadzieścia pięć i minus trzydzieści A C i kosinus kąta A B C. Dobrze, pasuje sto, dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć, czyli kosinus alfa jest yy, jeszcze raz, bo tutaj z tymi rachunkami coś jest i to jest równe trzydzieści dziewięć, ale przeniesione na drugą stronę jest minus trzydzieści dziewięć, czyli kosinus alfa jest minus trzydzieści dziewięć sześćdziesiątych. I to jest mniejsze, aha, mam sprawdzić, czy to jest sześćdziesiąt pięć setnych, bo to jest mniejsze od zera. Mniejsze od zera to znaczy, że ten kąt jest, trójkąt jest rozwartokątny. Ale teraz pytanie, czy to jest sześćdziesiąt pięć setnych? No to to by trzeba podzielić trzydzieści dziewięć przez sześćdziesiąt, to jest minus zero przecinek sześćdziesiąt pięć, czyli odpowiedź pierwsza także jest prawda. Czyli jest prawda, prawda. No i w tej serii dziesiąte zadanie ostatnie. Na płaszczyźnie w kartezjańskim układzie współrzędnych daje okrąg o środku i promieniu. No i tutaj też z tablic wzór to jest x odjąć pierwsza współrzędna środka, czyli dwa, y odjąć druga współrzędna środka minus pięć, czyli jest plus pięć we wzorze i jest równe promieniowi do kwadratu, czyli dziewięć. X minus dwa, y plus pięć równa się dziewięć, to jest odpowiedź A.